Pyszna kiełbasa śląska w nowym wymiarze. Ślązerki. Esencja kiełbasności. Podajemy tradycyjnie albo inaczej. Proszę zapakować. Już zapakowaliśmy.
Morliny, dobre mięso i wędliny.
Pierwsze, co mi przyszło na myśl, to troszkę znieważenie, prawda?
Na pewno to jest nie, nieetyczne i niefajne.
Mowa o parkingu w sercu Legnicy na Dolnym Śląsku, o którym zrobiło się głośno po tym, gdy okazało się, że nie jest to zwykła kostka brukowa, a fragmenty płyt nagrobnych, prawdopodobnie niemieckich.
Pojawiają się fragmenty dat, które sugerują, że to nie są współczesne nagrobki.
Widocznych fragmentów płyt jest osiem.
Są to świadkowie historii.
Znawcy historii o całej sytuacji poinformowali miasto.
Interwencja nastąpiła błyskawicznie. Byli pracownicy Urzędu Miasta na miejscu, stwierdzili ten fakt. Było pismo do przedstawicieli firmy, był telefon.
Teraz firma ma przeprowadzić odpowiednie prace.
Te płyty mają być zebrane, a następnie, tak jak Stowarzyszenie Tilia by chciało to zrobić, na dawnym cmentarzu ewangelickim chcą stworzyć takie lapidarium.
Teren, na którym znajduje się parking, należy do gminy. Został wynajęty, a właściciel miał go utwardzić. I jak doszło do tej sytuacji, nie wiadomo.
Nieszczęśliwe wydarzenie, błędy paru osób. Kto jeszcze pewnie to też trudno będzie ustalić, bo to było parę lat temu.
Miejsce, które teraz pani widzi, to jest lipiec dwa tysiące siedemnastego.
Płyt jeszcze nie było. Prawdopodobnie zostały położone w dwa tysiące dwudziestym roku.
No nie wolno tak robić już. Płyt żadnych nie wolno kłaść. To jest poświęcone.
Dla mnie jest to sprawa niewłaściwa na pewno, ale bez paniki. Takich miejsc w Legnicy ja mogę pani wskazać więcej.
Chociażby mur otaczający legnicki cmentarz.
Ojciec tam pracował od sześćdziesiątego piątego roku i kamień, który zdjęto z cmentarza i nie udało się sprzedać, wykorzystano na obudowę cmentarza.
Ktoś zarzucił, że te płyty Niemcy mogli ze sobą zabrać, więc ja przytoczyłam tutaj fragment wspomnień legniczanki urodzonej tutaj w trzydziestym dziewiątym roku. Do walizki nie dało się zabrać płyty nagrobnej, natomiast kiedy w latach siedemdziesiątych pozwolono im tu wrócić, tych płyt już nie było.
Agnieszka Kuzyk, Polsat News.